Znajdujemy się przed budynkiem Urzędu Miasta w Tomaszowie Mazowieckim. Jest on siedzibą Rady Miejskiej naszego miasta. Jej praca budzi często wiele kontrowersji. Zobaczmy, co mieszkańcy Tomaszowa sądzą na ten temat. Proszę nam powiedzieć, jak pani ocenia pracę Rady Miasta w Tomaszowie Mazowieckim?
Trudno powiedzieć, czy oni cokolwiek coś robią. No robią, no chodniki, y, odcieplają budynki, no może i robią, ale tak strasznie pomału.
Czyli to jest y, pierwszy zarzut, tak? Pomału. Czy jak, jakaś jeszcze re- refleksja się pani nasuwa?
No pomału. Dużo jest chodników do remontu, na, no i to w centrum. Y, To tragiczne, bo te chodniki to już leżą chyba no, z pięćdziesiąt lat nieruszane, a czy jest nadzieja, że one będą ruszane, to też nie wiadomo. No i poza tym jest nudno w Tomaszowie, nic się nie dzieje. Y, Mam córkę w wieku, może nawet pani, nie ma się gdzie podziać, no i po prostu rozrywek żadnych nie ma. Sama nieraz w niedzielę gdzieś bym chciała wyjść, y, no nie ma gdzie. Źródła, no zalew to już w ogóle nie istnieje i tak po prostu no nie ma się gdzie podziać.
A czy słyszała pani o ostatnich postulatach Rady Miejskiej, aby podwyższyć opłaty parkingowe w naszym mieście?
No nie, bo nie mam samochodu i tak nie jestem tym zainteresowana.
A w jaki sposób ewentualnie dowiaduje się pani na temat tego, co Rada Miasta robi w naszym mieście lub chce zrobić?
No czytam w Ticie y, różne tam ogłoszenia, no i to wszystko, bo tak po prostu no nie ma y, żadnych takich ogłoszeń, że się coś będzie działo, no chyba że reklamy właśnie jak coś, ktoś ma przyjechać czy coś, a tak no to tylko w Ticie.
Czy to jest wystarczająca informacja dla mieszkańców Tomaszowa na temat tego, co Rada Miasta robi?
No to znaczy, no chyba nie, no bo albo nic nie robią, albo się mało wie, no albo mały dostęp do, no w internecie też tam czytam Nasz Tomaszów, no to tam więcej sobie tam wyszukam, co mnie tam interesuje.
Dzień dobry. Jesteśmy młodzieżową grupą. Na sekundkę. Mamy tylko pytanie, jak pani ocenia pracę Rady Miasta w Tomaszowie Mazowieckim?
A nie jestem stąd, także nic nie mogę ocenić.
A może pani nam pomoże? Jak pani ocenia e, pracę Rady Miejskiej w Tomaszowie Mazowieckim?
Nie, dziękuję. Nie będę nic mówić. To widać. Widać jak.
Jak pani ocenia pracę Rady Miejskiej w Tomaszowie Mazowieckim?
Znaczy to chodzi o wszystkie te ruiny, jak pani widzi, że to w centrum miasta powinno trochę inaczej to wyglądać. Te domy odremontowane i w ogóle powinny być. A tak w ogóle, no to wie pani, ja mam emeryturę, ja nic nie potrzebuję stamtąd, także mnie to nie przeszkadza. Tylko właśnie chodzi, młodzi nie mają, gdyby odremontowali mieszkania, to ile młodych by dostało, skorzystało z tego, prawda?
Mhm.
No.
Czy uważa pani, że dostęp do informacji, e, jak Rada Miejska postępuje, to znaczy czym się zajmuje, jest wystarczający?
A ja nie wiem, ja się na tym nie znam. Ja, wie pani, ja się tym nie interesuję, to nie są moje sprawy. Ja mam swoje życie i wie pani, no.
Co chcecie wiedzieć?
Jak pan ocenia pracę Rady Miejskiej w Tomaszowie Mazowieckim?
Tu tego to jest... Zobaczy pani, co się dzieje, jakie tu chodniki, żeby tak było, co tutaj się w ogóle dzieje. Co to za kupę bałaganu. Ja jestem bezdomnym człowiekiem, jestem nieogolony, nie tego, ale jakoś sobie radę daję.
Czy y, czuje pan, że miasto jakoś wspiera pana w pana trudnej sytuacji?
Yy, raczej nie. Nic nie wspiera.
A czego by pan oczekiwał od miasta?
No proszę panią, był, była ta gwiazda, mógł być duży, ładny zegar. Godzina by wiadomo, która była, no chociaż tam teraz jest tego, że... Ale no, gdzie ta robota, ale jest w ogóle, nie ma, nie ma w ogóle ładu, no, nie ma ładu, no.
Skąd pan czer- czerpie informacje na temat tego, czym zajmuje się Rada Miejska w naszym mieście?
A gazety przeczytam nieraz.
Czy uważa pan, że to jest wystarczające źródło?
No raczej nie.
Jak pani ocenia pracę Rady Miejskiej w naszym mieście?
Ja tu nie mieszkam, nie jestem z miasta, więc nie wiem, naprawdę, <laughs> ja tu nie mieszkam.
Kiepsko. Na trzy z minusem.
Y, Czemu?
No, no widzi pani, nic tu nie widać, żeby się coś posuwała robota, tylko tyle czasu i, i co no.
Mhm. Czy czuje się pan y, wystarczająco poinformowany o tym, co Rada Miejska robi, czym się zajmuje?
Nie, nie, nie,
A czy słyszał pan o y, takiej uchwale, aby podnieść opłaty parkingowe w naszym mieście?
nie.
Jak się pan by do tego odniósł? Taki jest plan, żeby od września podnieść opłaty parkingowe w Tomaszowie.
Darmo powinno być. Dziękuję, do widzenia.
Dziękuję bardzo. Dzień dobry, jesteśmy młodzieżową grupą z telewizji Amazing. Jak pani ocenia pracę Rady Miejskiej w Tomaszowie Mazowieckim?
<laughs> Nie wiem. Nie, nie interesuję się, nie wiem.
Y, A tak gdyby pani spojrzała na centrum naszego miasta.
No dobrze, no rozwija się wszystko i niech tak będzie. No będzie ładnie, prawda? No, to ja nie mam czasu.
Jak oceniam?
Tak.
No troszeczkę jest bałagan.
Z powodu?
Nieładu w mieście.
E, czy słyszała Pani e, o pomyśle, aby podwyższyć opłaty parkingowe w naszym mieście?
Podwyższyć?
Tak.
Szczerze mówiąc, nie posiadam prawa jazdy, więc e, nie mogę się na ten temat wypowiadać.
Uważa Pani, że e, informacja jest odpowiednio przekazywana o tym, jak, e, czym zajmuje się Rada Miejska, jakie podejmuje uchwały? Czy mieszkańcy są poinformowani?
Gdybym miała to w jakiejś skali podawać od jednego do dziesięciu, podałabym pięć.
Jak Pan ocenia pracę Rady Miejskiej w Tomaszowie?
Nie zagłębiam się w takie rzeczy.
E, Ale gdyby tak Pan miał no, ki- w kilku słowach ocenić, patrząc na to, co się dzieje w naszym mieście, powiedzmy w centrum.
Nie mam pojęcia, nie interesuję się tym.
Dzień dobry. Jesteśmy młodzieżową grupą... Na sekundkę. Jak Pani ocenia pracę Rady Miejskiej w naszym mieście?
Nie wiem, bo nie jestem z miasta.
Mieście.
A ja nie tutejszy, także mogę, nie mogę ocenić.
Okazuje się, że w Tomaszowie nie ma Tomaszowian.
Oj, proszę panią, e, naprawdę dopiero wróciłam i nie wiem, z zagranicy. <laughs> Nie mam pojęcia.
Jesteśmy młodzieżową grupą z telewizji Amazing. Jak oceniasz pracę Rady Miejskiej w Tomaszowie Mazowieckim?
Mój Boże, szczerze mówiąc, y, nawet nie wiem. Nie wiem.
No tak, ale patrzysz na efekty pracy Rady Miejskiej w naszym mieście, jak byś to oceniła?
Chodzi, ale głównie chodzi o co? O to, co się dzieje w mieście, co jest organizowane, czy jak wygląda przebudowa miasta?
O wszystko. O twoją opinię.
Y, Moja opinia jest taka, uważam, że, iż, <laughs> ponieważ tak, y, nie dzieje się tutaj nic konkretnego, nic konkretnego nie jest organizowanego, nie ma fajnych miejsc, y, praca jest bardzo wolna przede wszystkim, prawda? Y, Patrzymy na Plac Kościuszki i widzimy, myślę, że y, prace skończą się za dwadzieścia lat, tak przypuszczam. I co jeszcze mogę dodać?
E, Czy masz prawo jazdy?
Nie mam niestety. Jestem w trakcie.
E, Aha, no to dobrze, to nawet lepiej, ponieważ od września mają wejść podwyższone opłaty parkingowe w naszym mieście, co jest również decyzją Rady Miasta. Jak się do tego byś odniosła?
Nie wiem, szczerze mówiąc myślę, że nasze miasto nie jest na tyle y, miastem y, komercyjnym i przyjmującym y, turystów, że te opłaty parkingowe są tak bardzo potrzebne.
Mhm.
Po prostu. Myślę, że my w Tomaszowie no, jesteśmy tutaj y, mieszkańcami, powinniśmy mieć darmowe parkingi. Tak mi się wydaje.
Czy uważasz, że y, sposób informowania y, s- znaczy, mieszkańców naszego miasta jest o- odpowiedni?
Mhm.
Czy, czy masz takie informacje, co robi Rada Miejska, czym się zajmuje, jakie podejmuje decyzje?
Nie, właściwie jak nie kupię T I T-u, to nie wiem nic. W internecie też jest mało napisane, na stronie głównie.
Tak na dobrą sprawę o wszystkim dowiaduję się przez ludzi. Przez to, że ktoś coś usłyszał, coś powiedział, też nie wiadomo, czy to są prawdziwe informacje, prawda? Więc myślę, że ogólnie przekaz informacji jest bardzo słaby.
Amazing. Jak pan ocenia pracę Rady Miejskiej w naszym mieście?
Nie jestem stąd, przykro mi.
Jak państwo oceniają pracę Rady Miejskiej w naszym mieście?
O, ja się nie będę wypowiadała, bo ja nie, nie orientuję się. Nie śledzę tego i naprawdę.
No tak, ale y, ponieważ ma pani miejsce tutaj, to pewnie jakieś opłaty również pani musi wnosić.
Tak, tak, opłaty oczywiście. Ale no powiem pani, że no ostatnio też zdrożały troszeczkę te opłaty, ale no nic na to nie mamy wpływu większego, bo Rada ustala i tak się musimy podstosować. Nikt zbytnio nas o zdanie nie pyta i no i tak jest, no.
Czy uważa pani, że te opłaty są y, jakby odpowiednie do tego, co miasto oferuje?
Mm. Znaczy no na chwilę obecną troszkę się tutaj zmieniło, no troszkę tej kostki postawili, jest toaleta miejska, której można skorzystać, oczywiście za opłatą, ale no, no nie wiem, czy jest adekwatna, no ale no z tego co wiem, z tego co wiem na innych rynkach, yy, z tym, że są to rynki miejskie, znaczy się wiejskie, nie, nie miejskie, no to te opłaty są dużo niższe, no ale no nie wiem, no.
Dzień dobry. Pan się do nas uśmiecha. Proszę nam powiedzieć, jak pan ocenia pracę Rady Miejskiej w Tomaszowie?
Nie jestem z Tomaszowa, powiem tak, no.
No tak, ale sprzedaje pan tutaj na targowisku miejskim, więc troszeczkę na pewno się pan orientuje w tych wszystkich opłatach, jakichś... Yy...
Ta, ta, no, wypłaty są wygórowane i oni podnoszą, to jest bezsensowne podnoszenie dookoła opłat tutaj.
Mhm.
Bo po prostu ten handel jest coraz gorszy i, i po prostu trudno jest wyrobić na te opłaty.
Skoro pan tutaj pojawia się w Tomaszowie na targowisku, to na pewno również obserwuje pan rozwój naszego miasta y, poza targowiskiem. Jak pan to ocenia?
Nie no, miasto, miasto jak miasto, no, może się podobać, no.
Rozumiem, ale chodzi mi w kontekście pracy Rady Miejskiej. Czy zauważa pan jakieś postępy, jakieś zmiany?
A. No, trudno mi to ocenić, tak. Czy są zmiany? Być może tak, no.
Na przykład jakie? Gdyby miał pan chociaż jedną tak wymienić. Co się rzuca w oczy?
No, na przykład no, podoba mi się oświetlenie ulicy Świętego Antoniego, nocne oświetlenie, to mi się podoba. No, co jeszcze, teraz na pla- plac ładnie robią, to mi się też podoba, no.
Dobrze. Dziękuję bardzo.
Ja oceniam tę pracę negatywnie w związku z tym, że te uchwały, które są podjęte w sprawie na przykład przyjaźni, czy uchwały związanej ze sprzedażą budowlanki i z tak zwaną ustawą śmieciową, jakby no to jest, świadczy o tym, że nie, nie dba się o tak jakby o tutaj rynek Konsumenta, związany też z rodzimym, z rodzimą produkcją. Następna sprawa to jest jakby podwyżki tutaj opłat na rynku i ustalenie stawek za parkowanie tutaj na terenie stref, stref płatnego parkowania w mieście. No i cóż, ja, ja widzę brak inicjatywy związanej w ogóle z, z przejawieniem takiej inicjatywy, która by mogła doprowadzić do tego, że miasto daje możliwość redukcji bezrobocia, ponieważ Tomaszów ma, zdaje się, że największy stopień bezrobocia w, w województwie. I ja wiem, że pan prezydent nie jest od tego, żeby likwidować bezrobocie, ale na pewno ma takie instrumenty, które pozwolą na jakby sformowanie takich dążeń miasta, które wpłyną na likwidację tej właśnie no, sytuacji, albo przynajmniej nie pogarszanie tego, co mamy do tej pory. Ja widzę totalny brak zainteresowania rodzimym przemysłem, rodzimą strukturą, rodzimymi kupcami czy rodzimymi usługami. Brak inicjatywy ze strony radnych jest żenujący, bo widzę, że to jest senność, brak podejmowania decyzji albo decyzje są podejmowane w nie, jakby, w, nie wiem, czy wiedzą dokładnie, za czym podnoszą palce niektórzy. I co? Brak inicjatywy na przykład związanej z alkoholizmem. Młodzież jest totalnie tutaj rozpijana i to, co widzimy w sklepach, można kupić piwo, można kupić alkohol bez jakiegoś zezwolenia, nie patrzy się rzeczywiście na to, czy dziecko ma powyżej, czy jest to osoba dorosła, więc ten problem alkoholizmu też jest tutaj pomijany. To przechodzenie obok tak ważnych rzeczy, wydaje mi się, że tutaj to jest karygodne. Brak inicjatyw związanych właśnie z ratowaniem naszego miasta, bo widać, co się dzieje tutaj. Brak dbania o rodzimy przemysł. My nie możemy na przykład konkurować z supermarketami, które mają płatne parkingi, bezpłatne parkingi, więc klient podjeżdża tam. No i totalny brak zainteresowania właśnie tym tematem. Uzdrowienie czy możliwość ratowania tego, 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 co nam zostało jeszcze tutaj, bo nasze dzieci wyjeżdżają, już skończy ktoś studia, to nie wraca do Tomaszowa, ponieważ nie ma po co, więc wszyscy wiemy, ale jak, jak nie widać inicjatywy ze strony Urzędu Miasta, ze strony rajców, które mogłyby wpłynąć na to, żeby uzdrowić tę sytuację. No Tomaszów jest jednak na, na pierwszym miejscu pod tym względem bezrobocia.
Mówił Pan tutaj o tej senności naszej Rady Miejskiej, ale czy jest ktoś jednak w tej Radzie, u kogo zauważa Pan taką chęć poprawy?
Poza, poza, poza radnym powiatowym Mariuszem Węgrzynowskim nie widzę takiej osoby.
I jeszcze jedno pytanie. Skąd czerpie Pan informacje na temat tego, jakie uchwały podejmuje Rada Miejska i czym się zajmuje?
To czerpię to z gazety, z T I T-u i no, mamy takie źródła, powiedzmy, jestem też zainteresowany tym, co się dzieje e, żywnie w, w mieście, dlatego że jest to dla mnie sprawa, która mi leży na sercu i to źródła są różne. Jest to tak, tak, tak zwana poczta pantoflowa albo ewentualnie prasa lub telewizja.
Y, Czy jest to wystarczający y, sposób dla przeciętnego tomaszowianina?
Nie, wydaje mi się, że ludzie nie są zainteresowani, nie, nie mówi się. Ta rada powinna wyjść do ludzi. Urząd powinien wyjść do ludzi z inicjatywy. Może ktoś rzeczywiście ma więcej inicjatywy poza radnymi miejskimi. Może znajdą się jednak ludzie, którzy, którym będzie naprawdę dobro tego miasta na sercu leżało.
Rozmawiamy z mieszkańcami naszego miasta o tym, co sądzą na temat pracy y, Rady Miejskiej w naszym mieście.
No proszę panią, na razie to jestem zadowolony z pracy Rady Miejskiej.
A co dobrego zrobiła dla naszego miasta?
Muszę się zastanowić, tak pani z biegu wpadła i tak na gorąco to trzeba coś powiedzieć, coś się zastanowić. No, w tej chwili to, to, to muszę się zastanowić, niech pani przyjdzie za pięć minut, mogę pani coś powiedzieć, no bo tak od razu to no plac Kościuszki robią, parkingi robią, proszę panią, no co tam jeszcze takiego ciekawego.
Mamy chwileczkę, może pan spokojnie się zastanawiać.
Jakiś tam nie byłem, jakiś skansen też zrobili, grotami się zajmują, no robią co mogą, no proszę pani.
A pan jako y, ma tutaj miejsce na targowisku miejskim, na pewno wnosi jakieś opłaty do Rady Miejskiej, do y, budżetu naszego miasta. Y, Jak się pan do tego odniesie? Czy to są adekwatne kwoty, czy
No proszę panią, każdy chce płacić jak najmniej. No to są w tej chwili to są, to znaczy do, adekwatne do zarobku, tak?
no na przykład do zarobku, czy do tego, co oferuje tutaj e, i w jaki sposób wygląda nasze targowisko miejskie?
Czy do, czy do czego? Chodzi pani, czy są, czy są za duże, czy są za małe?
Tak, o to mi chodzi.
Proszę panią, no mogły być mniejsze. Mogły być mniejsze, bo jest duża, dużo supermarketów się otwiera, dużo biedronek się otwiera. No i konkurencja jest i w zasadzie oni w ogóle nie płacą, proszę panią, żadnej złotówki. My jako tutaj rynek do budżetu około dwóch i pół miliona oddajemy, proszę panią.
Mhm.
A wszystkie supermarkety, jak się zdążyłem dowiedzieć, czterysta tysięcy. No to są grosze, proszę panią, to są grosze.
Mhm.
No to jak pani będzie, ktoś za darmo ma plac, za darmo, proszę panią, jak pani z takim człowiekiem będzie konkurować? No to, to o czym tu mowa?
Mhm.
No.
Od września mają wejść y, podwyższone opłaty parkingowe w naszym mieście. E, Co pan o tym sądzi?
Nie wiem, proszę pani, nie wiem.
Czy to może wpłynąć na, e, na to, jak, jaki, jak będzie wyglądał obrót na przykład e, w pana w działalności?
To znaczy, jeżeli, proszę panią, jeżeli przed każdym sklepem tu jest, jest, proszę panią, parking płatny, a przed supermarketami za darmo, no to nie ma o czym gadać, proszę pani. To wiadomo, jak będzie.
Mhm.
No. Jak równo, to równo, ale to równości nie ma gospodarczej. Zawsze ten, wie pani, <laughs> z kapitałem dużym po prostu Że tak powiem, nie zabluźnię tego małego, proszę panią, wykorkuję.
A jeszcze pytanie dotyczące ustawy śmieciowej, które, która ma wejść w najbliższym czasie.
Niezorientowany jestem, proszę pani. Nic na ten temat pani nie powiem. Nie jestem, nie jestem w temacie w ogóle.
Dobrze.
No nie wiem, nie interesuje mnie po prostu spe, spe, specjalnie Rada Miejska, więc nie wiem.
No tak, ale ma pan tutaj swoje stoisko, więc w jakiś sposób to pana dotyczy, bo wnosi pan pewne opłaty do budżetu miasta, prawda?
Nie jestem w temacie. Mhm.
Jak, czy, czy to są adekwatne kwoty, czy, czy nie? Czy ma jakieś pan zastrzeżenia?
Proszę panią, no szczerze mówiąc nie, nie wiem, no kurczę, no tyle, tyle płacę od jakiegoś czasu i jest wszystko w porządku, no nie wiem. No,
Te kwoty się nie zmieniają?
no troszeczkę, troszeczkę zawsze do góry. Także,
Nie wiem, czy pan słyszał, jest taki plan, aby podnieść opłaty parkingowe w naszym mieście. E, Czy to może w jakiś sposób wpłynąć na to, jak będzie wyglądała, jak będzie wyglądał pana obrót, zysk?
to znaczy, no mam nadzieję, mam nadzieję, że nie spadnie. <laughs> To jest taka moja nadzieja, więc o ile to będzie jakoś tak w normalnych cenach, no to na pewno wszędzie są zresztą, nie?
My też mamy taką nadzieję.
Opłaty, także tam myślę, że no lepiej, żeby nie było.
To może z panią. Jak pani ocenia pracę Rady Miejskiej w Tomaszowie?
Mój Boże kochany, jak oceniam. Proszę pani, nigdy nie była doskonała i nie będzie doskonała. I zawsze będą, jak, będzie jakieś ale, no.
To jakie jest pani ale?
Boże, jakie jest moje ale. Proszę pani, nie ma miejsc pracy, więc cały handel siada, więc tutaj też niedługo już nie będzie miejsc pracy, bo po prostu pozamykają się budki. Myślę, że po prostu ktoś powinien się wziąć za to i stworzyć jakieś zakłady pracy. Ja wiem, że to nie jest łatwe, ale kolejni są prezydenci i nikt nie robi nic w tym kierunku, żeby jednak coś się działo w naszym mieście. Inne miasta no, tej samej wielkości co Tomaszów, a jednak y, y, coś się dzieje i inaczej to życie wygląda. Jest więcej miejsc pracy i wie pani, zawsze jest łatwiej. Nie ma jakichś tutaj takich strategicznych y, ludzi, co przychodzą i tutaj inwestują. A przecież tereny mamy, jest zaplecze, prawda? I byłoby z czego w sumie. No ale jakoś tak to wszystko, wie pani, jest moim zdaniem nie za bardzo.
Jakby się pani odniosła do opłat, które tutaj, znaczy ludzie, którzy mają swoją działalność na targowisku, wnoszą do budżetu miasta? Ponieważ już tutaj jeden pan wspomniał, że w skali roku jest to dwa i pół miliona, natomiast na przykład supermarkety wnoszą około czterysta tysięcy. To jest zupełnie inna kwota. Jak się do pani do tego odniesie?
No cóż ja mogę powiedzieć? No wiadomo, że to w sumie no Rada Miasta może sobie już budżet, prawda, mniej więcej zaplanować, bo wie, że z tego rynku, z tego rynku, którego w sumie nie lubią i jest im taką, wie pani, jednak taką zadrą wokół, jednak jakieś pieniążki z tego są, no. A supermarket, no supermarket, no cóż, zabiera nam klientów, proszę pani, a, a jednak do wpływów z tego za dużych nie ma, no to, to tylko tyle.
E, Niedługo mają podnieść się opłaty parkingowe w naszym mieście. Czy to może w jakikolwiek e, sposób wpłynąć na Pani działalność?
Diametralnie, no bo jeżeli y, ludzie sobie jadą do supermarketu i tam mają parking za darmo, no to wiadomo, że nie przyjadą na rynek, a tu i tak y, jest, wie pani, coraz mniej klientów. No więc no myślę, że po prostu to siłą rzeczy będzie sobie tak upadać, chylić się ku upadkowi, to nic z tego nie będzie już.
Ostatnie pytanie. Skąd Pani czerpie informacje na temat tego, czym zajmuje się Rada Miejska i czy uważa Pani, że jest e, Pani dostatecznie poinformowana?
Proszę pani, w ogóle się tym nie interesuję, po prostu tak z obserwacji, no, z życia, nic poza tym. No. Przecież wiadomo, że gdyby oni coś robili, działali, no to wiadomo by było, że proszę pani coś, człowiek by widział, że buduje się jakiś zakład pracy, że, że, że żyje się nam lżej, a się nie żyje, jest coraz gorzej. Coraz mniejsze są targi, po prostu no jest jak jest.
Dlaczego na targowisku miejskim nie ma koszy? Pani po, popatrzy sobie tam, regulamin targowiska jest i tam jest napisano. Na targowisku miejskim miasto jest zobowiązane wystawić kosze na śmieci. To znaczy nie na śmieci, tylko to na odpady, na odpady. A to są odpady. I kto ma to sprzątać? Ja płacę za to. Także proszę napisać.
Czyli te kosze takie malutkie, które tutaj są, to raczej ominięcie przepisów.
Panie, to, to, co to jest no? Co to jest za koszyk no? To jest na odpady, nie wiem no. Ma być, ma być kosz, ma być y, kontener na odpady. Widzi pani tu jakiś kontener?
Nie widzę.
Ja też nie. Proszę panią, a dlaczego u innych są, a u nas nie ma? No.
U innych to znaczy u kogo?
Pani sobie przejdzie z tyłu, to pani zobaczy gdzie. A u nas nie ma. A co, za darmo stoimy? Płacimy wcale nie mało, jak, nie mniej jak oni.
A jak się pan odnosi do tych opłat?
Opłaty są zajebiste. Jak tak dalej pójdzie pani, to pójdziemy z torbami. Niech pani popatrzy, ile jest wolnych miejsc. Wolnych miejsc. Pani przyjdzie sobie we wtorek, w piątek, w sobotę, pani popatrzy, ile jest wolnych miejsc. Dlaczego jest dużo wolnych miejsc? Bo są opłaty bolsze, a gdzie indziej są tańsze. No. W Stąporkowie płacę za stanowisko takie jak dziś, ja siedem złotych, a tu muszę zapłacić trzydzieści pięć. No.
Gdzie pan płaci siedem złotych?
W Stąporkowie. No. Yy, proszę panią, jeżeli podniosą tu, nie. Chcą parkometry, niech będą. Dlaczego nie przed Kauflandem będą parkometry? Tylko u nas. No tam nie postawią, no. To znaczy chcą, może targowisko jest sprzedane, tylko my jeszcze nie wiemy, że jest sprzedane. Może miasto już sprzedało dawno.
Jak pan sądzi, skąd ta różnica? siedem złotych w tym innym miasteczku, a tutaj trzydzieści pięć.
A proszę panią, y, proszę panią, to y, jeden radny chce mieć pięć tysięcy, a drugi mówi tysiąc złotych mu starcza.
Okazuje się, że mieszkańcy Tomaszowa odnoszą się raczej negatywnie do pracy Rady Miejskiej. Nie zgadzają się z wieloma decyzjami przez nią podejmowanymi. Mamy nadzieję, że głos Tomaszowian nie zostanie zignorowany, a raczej potraktowany jako wskazówka służąca poprawie pracy tego organu.